Zintensyfikowaliśmy pracę na temat na, nad wyposażaniem naszego biura i oto dzisiaj znaleźliśmy się w tym miejscu, gdzie mogliśmy przeciąć wstęgę i rozpocząć pracę w nowym, przyjaznym miejscu.
Nowe miejsce, ale to przede wszystkim nowa perspektywa dla T B S u i oby rzeczywiście ta nowa perspektywa kolejnych lat funkcjonowania T B S u już po dwudziestopięcioleciu wyglądała tak pozytywnie, bo to tylko będzie wpływało na rozwój miasta, rozwój perspektyw mieszkaniowych, a T B S będzie dobrym przykładem, jak należy realizować różnego rodzaju inwestycje, uzyskując wszelakie wsparcie, a dzięki temu też i rozwijać warunki do życia w naszym mieście.
Sukcesy zgierskiego T B S u to przede wszystkim sukces całego Towarzystwa Budownictwa, pracowników, ale tymi pracownikami ktoś musi też kierować, czyli umiejętności menedżerskie pani prezes Anny Mudzik. Widzimy tu dużą konsekwencję w pracy w zespole, umiejętność organizacji pracy, a przede wszystkim umiejętność mobilizacji i zachęcania pracowników do tego, żeby te efekty były jak najlepsze.
Tak, pierwszy dzień po oficjalnej zmianie adresu biura Towarzystwa Budownictwa Społecznego w Zgierzu, ponieważ siedzibą jest Zgierz, natomiast adres biura znajdował się pod y, numerem dwadzieścia przy ulicy Łąkowej, a od dzisiaj będzie to Boya Żeleńskiego dwadzieścia dziewięć C.